Kontynuujemy temat ulubionych zwierząt Tadeusza Różewicza.
Tak, po ostatnim odcinku widzowie skrytykowali nas za to, że mówiliśmy tylko o muchach i kotowatych.
Tak, na przykład pani Irena pyta w liście, a co z panem Pongo, orangutanem, co z nosorożcem Toni i ostatnią żabą z Parku Południowego, dla której Tadeusz Różewicz projektował pomnik?
Pan Ludwik, literat i entomolog. To wspaniale, że zwrócili Państwo uwagę na owady w twórczości poety. Jednak proszę pamiętać, że nie tylko muchy są ważne. Proszę zauważyć też mrówki, formicidae, meszki, simulidae i mszyce, afidomorfa. Wystarczy zajrzeć do wiersza przed końcem.
Tak, zacytujmy. Oganiam się od muszek, cichych meszek, ale już na swetrze widzę garść zielonych, maleńkich stworzonek. Na dłoni udają martwe. Są jak mikroskopijne, zielone pasikoniki. Co to? Coś mi wleciało do ucha. Jakaś tradycyjna mucha. Patrzył podejrzliwie na kwiat róży. No tak, mszyce. Zbieram się do domu. Coś mnie swędzi, parzy. Mrówki wędrują po nodze wyżej i wyżej. Jestem jak z grilla zdjęty. Nie trzeba było przysiadać na ławce.
Zwróć uwagę, że w wierszu pojawia się też tradycyjna mucha.
No tak, ale nie odnoszę wrażenia, że Różewicz pojawiające się w nim zwierzęta darzy jakąś szczególną sympatią.
No cóż, przyroda, która mu się przydarzyła, do najprzyjemniejszych nie należy. Nie każdy jest entomologiem albo miłośnikiem owadów, a wiersz w ostatecznej swojej wymowie mówi o tym, żeby pozostać w domu.
Nie wychodźmy bez potrzeby.
A co jeśli przebywając w mieszkaniu przydarzy nam się inwazja mrówek?
Tutaj w sukurs przychodzi nam sztuka Różewicza pod tytułem Myrmekologia, której bohaterem jest niemiecki poeta Goethe oraz jego syn, biedny August von Goethe.
A dlaczego biedny August?
Zwykły syn genialnego poety. Zresztą każdego, kto chciałby się dowiedzieć o nim więcej, zachęcam do przeczytania wiersza pod tytułem Biedny August von Goethe.
Aha, czyli ze sztuki Różewicza dowiadujemy się, jak pozbyć się mrówek z mieszkania.
No nie zupełnie, a raczej zupełnie nie. Ale sztuka zresztą nie ukazała się. Ukazał się za to wiersz pod tytułem Myrmekologia. Ciąg dalszy bajki o Guciu Zaczarowanym. Tam źli chłopcy męczą owady. Różewicz chciał, żeby wiersz był omawiany w szkole.
Gucio Zaczarowany to powieść dla dzieci napisana w tysiąc osiemset osiemdziesiątym czwartym roku. Jej główny bohater za swoje niezbyt dobre czyny zostaje zamieniony w muchę i może oglądać świat owadów i pokutować w ten sposób. Nie może mu się stać krzywda, bo nosi czerwoną czapeczkę, no, zupełnie inaczej niż w wierszu Różewicza, w którym źli chłopcy męczą owady.
Wychodzi na to, że owady męczą ludzi, a ludzie owady.
E, tak, ale te pierwsze robią to nieświadomie, nawet takie muchy są niesłusznie posądzane o złośliwość.
No, mucha nie miała najlepszej prasy. Uważano, że jest złośliwa, leniwa, lubieżna, przez to, że ma tyle potomstwa, że jest brudna, przenosi choroby, a nawet nazywano ją pszczołą demona.
A, no tak, ale z drugiej strony w starożytnym Egipcie y, muchy uważano za dzielne i y, dawano medale za odwagę z wizerunkiem muchy. Y, z kolei na przykład packa na muchy była y, symbolem władzy. A y, Leon Battista Alberti podkreślał pokojowy charakter muchy, jej rodzinne usposobienie i pobożność. Pisał: czy oddano kiedyś cześć bogom, dokonano ofiary bez tłumnego udziału much?
Warto zatem przyjąć od czasu do czasu perspektywę muchy, jak Tadeusz Różewicz.
Tak, w próbie rekonstrukcji Różewicz przywołuje rozmowę z Adamem Ważykiem. Ważyk siedzi pod oknem. Co mam robić, pyta mnie. Nie wiem, jak dalej pisać. Nie wiem, jak pisać dalej wiersze. Nie wyrywaj muchom nóżek, odpowiedziałem mu na to. Nie rozumiem, co chcesz powiedzieć. Ale ja powtórzyłem jeszcze raz. Nie trzeba wyrywać muchom nóżek. Ważyk nie zrozumiał, ale przez następnych pięć lat to ja zamieniłem się w muchę.